Cześć, witam wszystkich Lotus z tej strony. Mm, I dzisiaj będziemy się zajmować piątym aktem w P O E. Jedyna rzecz, jaka się um, zmieniła, to hełm, który dostałem w labiryncie. Zrobiłem, ups, nie to. Labirynt. Um, poradnik odnośnie labiryntu będzie zrobiony, jak wszystkie cztery skończę. Mm. No przybycie do tego aktu już pokazałem, także po prostu nie przedłużając, pierwsze co robimy, to udajemy się do control bloków. Mm. W control blokach interesuje nas quest poboczny.
I cannot do this yet.
Trzeba będzie berserka za niedługo wrzucić. Nie wiem, czemu go jeszcze nie mam. U Lili go kupię. Um, no po prostu biegniecie w tą stronę. Ja teraz jedną rzecz zmaściłem, bo nie powinienem e, używać schodów, które tam są. Da się to ominąć, przeskoczyć po prostu przez tą jakby... przez zasieki u góry. E, myk jest taki, że musimy znaleźć szczelinę. Jeśli znajdziecie szczelinę w tych zasiekach, możecie przez to przeskoczyć. Jest to bardzo przydatne i bardzo skraca bieganie po control blokach. E, quest, którego szukamy, znajduje się tutaj, zawsze, zawsze w tym miejscu. Biegniemy zawsze po skosie jakby w lewy górny róg control bloków. Nie ma innego miejsca na to, to jest e, zawsze w tym miejscu. E, kolejna rzecz to kierujemy się po prostu w drugi róg. Kierujemy się w tą stronę. I tutaj spotkamy Templariusza, którego musimy pokonać. Jest to unikalny mobek. Nie jest jakoś specjalnie trudny. Zbieramy z niego um, Eyes of Zeal i biegniemy drogą, która się otworzyła. Biegniemy do góry i wychodzimy na Oriath Square. E, Oriath Square jest to dość duża lokacja, ale jest bardzo łatwa w nawigowaniu. Kierujecie się w lewo lub w prawo i w górę, żeby dostać się na taki duży plac.
Ten duży plac um, po prostu przebiegamy wzdłuż, aż trafimy na mosty. Most jest tutaj i jeszcze z drugiej strony jest jeden most. Także nie musicie konkretnie na ten most biec, zawsze są dwa w tym miejscu. Kierujemy się na praktycznie samą górę, nie do końca. Na jakby mały, na drugi duży zakręt. I tu znajdziemy przejście na Templar Courtsy. Co jest z tym kółkiem dzisiaj? Wchodzimy na Templar Courtsy, bierzemy waypoint i przebiegamy teraz Templar Courtsy. Ja to przyspieszę, bo tu w sumie nic ciekawego nie ma. Mm, tu musimy znaleźć tylko przejście do
I cannot do this yet.
a, kolejnej lokacji. Także movement speed robi byry. I słyszymy się za chwilę. Um, Chamber of Innocence jest to lokacja z minibossem. No nie jest on jakoś przyjemny, ja go osobiście nienawidzę tego bossa. Ze względu na liczbę jego faz i jeden atak, który potrafi większość buildów zone-shotować, jeśli nie uważamy. Nawet na tym etapie gry. Mm, jest to też dość spora lokacja, także naprawdę odradzam wywalanie się. Chociaż pewnie mi się to zdarzy zaraz. Może będzie fart i się nie zdarzy. Można tu troszkę fajnie expa podgonić, jesteśmy, jeśli jesteśmy do tyłu. Więc no nie bójcie się tej lokacji spokojnie przebiec, zabijając większość mobków. No i co? Um, movement speed pyry i słyszymy się przed walką z Innocentem. Znaczy się z Avariusem. Ale spoiler alert.
I cannot do this yet.
Um, przed areną z Avariusem, jeśli wam niedużo brakuje do poziomu, to możecie po prostu te moby wybić. Jest tu bardzo dużo niebieskich mobów, magic mobów. I zaczynamy walkę z, Av z Avariusem.
The world must be cleansed of impurity.
Pierwsza faza mija przy połowie H P. On stanie się niewrażliwy, pojawia się na środku, ała, ale pizło. I będzie przywołał po prostu falę mobów. Pokonujemy falę mobów, zejdzie mu i, y, immune i możemy go dobić. Także słyszymy się po dobiciu.
Rise! I am your god!
Ehm, to jest ten atak, który potrafi zone-shotować. Właśnie go widzieliście.
I am order.
A myślałem, że tylko Innocence go może używać tak ogólnie, ale Avarius też może. Pierwszy raz widzę, że on go robi. To jest kolejna faza tego bossa. Ła. Na ten laser teraz, laser, promień bardzo uważamy, bo on nie używa go raz, tylko będzie go przez jakiś czas używał i będzie nas nim chase'ował. Mm, jeszcze wracając do tego ataku, tą kulką, która wybuchała, jeśli macie bardzo słaby build, bardzo mało wytrzymały build i nie robi wam różnicy, czy wasz D P S liczy się w milionach obrażeń, czy w zgonach na sekundę, to możecie po prostu zostać na arenie, próbować tego unikać, a jeśli naprawdę chcecie uniknąć e, zgonu, możecie użyć portalu miejskiego, tego scroll portalu znaczy się, wrócić się do miasta i jesteście bezpieczni. Widzicie, teraz to leci. O, no, nie zdążyłem. Whatever. Chciałem wam po prostu pokazać, że to się skanceluje ta animacja. A w każdym razie starajcie się na to uważać, jest to bardzo silne. Zabija naprawdę większość buildów od jednego uderzenia. W sumie już się nie opłaca mutować nawet do końca tej walki, żeby to przyspieszyć. Bo on już jest na wykończeniu.
I am your...
No, chciał jeszcze raz tego ataku użyć.
I cannot carry this.
Dobra.
Innocence! You, and only you, I shall save.
Czekaj, to razem z tym, tym spada. Dobra. Mm, po pokonaniu Innocenta kierujemy się na
What in damnation have you done?
I cannot do this yet.
Torched Courts. Lokacja, w której byliśmy przed chwilą, ale taka troszkę zmieniona. A to jest też na czterdziesty pierwszy, dobra, to ani jednej, ani drugiej nie wezmę. Ta lokacja to już tak bardziej um, ze względu na lore się zmienia. Po prostu chodzi o to, że pokonując Innocenta ujawnili się wyznawcy Kitawy.
I cannot carry this.
Jako że Innocent już jakby nie żyje, nie może nic zrobić, to pojawili się wyznawcy innego boga i robią rozpiździel w mieście. No taki skrót. Jak kogoś lore interesuje, to naprawdę na Reddicie chyba jest na ten temat dużo wątków, na wiki można trochę poczytać. No dużo rzeczy po drodze, które opisują lore. Mm, tak. Znowu zamiast przyspieszać, to siedzę i gadam. Głupoty, okej. Teraz już się nawet nie opłaca. Ruined Square. Kolejna lokacja. Um, tu też byliśmy, ale trochę się pozmieniało. Teraz nie możemy tędy przebiec. Musimy jakby rundkę naokoło robić. No widzę, bo mi słońce świeci. Generalnie na tym etapie gry już ja już naprawdę podnoszę na starcie coraz mniej, jeśli to jest league start, podnoszę coraz mniej śmieci, już mnie to powoli nie interesuje wszystko. Będę się tym dopiero interesował w okolicach aktu ósmego. Mm, lokalizacja The Ossuary. Musimy znaleźć um, ten Sign of Purity. Tu w tej lokacji nic szczególnego nie ma, także przyspieszamy to. Movement Speed robi byry. I słyszymy się za chwileczkę.
I cannot carry this. I cannot do this yet.
Naciskamy, no, no tak. Mm, podnosimy ten Sign of Purity, tu się nam pokazuje N P C, który troszkę tak jeszcze przybliża to lore.
An empire.
Naciskamy lever, bierzemy crafting recepturkę i wracamy na Ruined Square. Um, na Ruined Square przebiegamy to, żeby wrócić na plac. Um, I na placu nas będzie interesować jeszcze przejście do jednej lokacji, której wcześniej nie było. Um, to jest bodajże, jak trzymacie się prawej strony, to jest drugi. Tu jest pierwsze zejście mniej więcej w tej, po tej, e, mniej więcej w tym miejscu. I tu jest drugie przejście. Nas będzie interesowało właśnie to drugie przejście. Znajduje się tam lokacja, za którą dostaniemy skill pointa. Teraz nie wiem, czy będę miał miejsce na to wszystko. Nazywa się The Re- Reliquary. Bierzemy waypoint. I ja po prostu wam pokażę, jak ja to przebiegam. Mm, raczej nic nie będę mówił w tej lokacji, po prostu wam pokażę te cztery kluczowe miejsca. W tych miejscach coś tam powiem, że to jest na przykład przedmiot do zebrania i przyspieszę tą lokację. Dobra, jednak nie przyspieszam. Pierwszy relikt znajduje się tutaj. No i drugi relikt analogicznie znajduje się po przeciwnej stronie. Więc szybkość. No jak widzicie, drugi relikt już się udało znaleźć.
I cannot carry this.
Jak zwykle nie ma miejsca. Podnosimy drugi relikt. No i po trzeci relikt po prostu biegniemy tak samo jak biegliśmy potem. Jeśli tu biegliśmy w dół, to tu biegniemy um, w lewo.
My mana is gone.
Po zebraniu trzech relików ja robię w ten sposób, że kieruję się piechotą do wyjścia, z buta lecę, movement skillem, cokolwiek, byle szybko. Bo w tej lokacji też jest kilka nieprzyjemnych mobów, które nie lubię. Jak <coughs> uczyłem się grać w tą grę, po prostu mam złe wspomnienia, jak mnie moby one-shotowały tutaj.
Um, po wyjściu kierujemy się w tą stronę.
I cannot do this yet.
No na przeciwną stronę placu, aż znajdziemy um, schody do katedry. Wchodzimy draben, drabeną, drabiną na Cathedral Rooftop. I tutaj biegniemy na przeciwny koniec katedry, na sam koniec. Jest tu dużo biegnięcia, także już to przyspieszam i słyszymy się pod koniec. Zanim przejdziemy na Cathedral Apex, ja otwieram portal, wracam się po prostu do miasta. Teraz chwilę, bo sobie będę musiał porównać jedną rzecz. tysiąc trzysta, tysiąc osiemset dwadzieścia trzy. Okej, ten topór jest lepszy.
Unlike these, sometimes I simply can't express.
Um, I po udaniu się do miasta po prostu zbieramy wszystkie quest rewardy,
Farewell.
Thank
jakie do tej pory udało nam się odblokować.
you. Deserve once not for freedom.
No wiadomo, po... Okej. Może być. Nie jest jakoś super dobry, ale się nada. Mm.
Greetings.
Jak już um, odbierzemy wszystkie nagrody, wszystkie rzeczy,
For freedom.
to... Chain. Skąd ja to mam? Jakiś nietrzeźwy jestem chyba coś. Tego. Znaczy się co? Um, ok. Skill pointy. Wracamy się na Cathedral Rooftop i e, walczymy z bossem zamykającym akt. Jest tu trochę walki, jest ten boss wytrzymały i bardzo jedna ważna rzecz. Po tej walce dostajemy minus trzydzieści procent do wszystkich resistów, czyli Fire, Cold, Lightning i Chaos.
I cannot do this yet.
Także jeśli nie macie jakoś super dużo resistów, które powinniście mieć, a zakończycie tą walkę, to będziecie mieć jeszcze mniej. No resisty możecie w benchu sobie dokraftować, jak macie ała, wolne sufiksy na przedmiotach.
Możecie Purity of Elements używać. Jest to bardzo fajna opcja. Albo jeśli macie dużo resistów, na przykład na Cold, macie max Colda i ma dużo Fire'a, ale nie macie Lightning, to możecie użyć wtedy Purity of Lightning i wam, dam wam to sam po prostu Lightning Resistance. Także no po prostu Purity of Elements albo jakiegokolwiek innego elementu i wasze resy będą wyglądać lepiej, co jest bardzo fajne. Nie będziecie one-shotów wyrywać. Z Kitavą nie walczymy do końca, walczymy mniej więcej do trzech czwartych połowy H P. Nie zwróciłem uwagi teraz, ile tam było. Ja tak coś między trzy czwarte a połowę. Następnie no Kitava niszczy ten urządzeń.
The flame of hope may flicker, but it cannot be extinguished.
Sin nas ratuje. I biegniemy do aktu numer sześć.
I'm Cat. Remember?
It would be wrong to do that here.
Znajdujemy się znowu w Lion's Eye Watchu. I tu już się zaczyna ostatnie... Ostatnie. Po, jesteśmy w połowie kampanii, tak to lepiej powiem. O, zostało jeszcze pięć aktów. Ale tu już naprawdę jest moment, kiedy wasza postać ma dobry power spike i poruszacie się bardzo szybko. Jeszcze krótki recap aktu piątego. No Slave Pensy pokazywałem wcześniej, ale to po prostu trzymacie się lewej strony, aż znajdziecie um, Overseer Crowa i go pokonujecie. Control Blocks najpierw zaliczacie e, lewy róg, żeby znaleźć Miss... Jak to się nazywało? Miss, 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 Miss... Miasmeter. Miasmeter, następnie znowu w in, jakby w górę wbiegniecie w kolejny róg później i pokonujecie e, tego templariusza. Tu już się zmieniło na Ruined Square, ale wy będziecie mieli Oriath Square. Biegniecie na plac, z placu bierzecie jeden, o nawet na mapie tej mogę wam pokazać jeden z dwóch mostów i kierujecie się mały zakręt, duży zakręt, duży zakręt w stronę e, Templar Courtsów. Zresztą lokacja już się też zmieniła. Mm. Z Templar Courtsów kierujecie się na Chamber of Innocence. Pokonujecie Avariusa i Innocence'a.
Powrót na Torched Courts. Torched Courts przebiegacie tak samo, jak przebiegaliście Templar Courts um, i wchodzicie na Ruined Square. Z Ruined Square'a kierujecie się na Ossuary. To na pewno będziecie mijać, to jest po drodze przy waypoincie, tam znajdujecie tego staffa, którego potrzebujecie, żeby walczyć z Kitavą. Biegniecie na plac i kierujecie się drugim zejściem po tej dolnej stronie placu prawej do Reliquary. W Reliquary zbieramy trzy um, Kitava Tormenty. Każdy jest w innym rogu. I wracamy się, wychodząc po prostu na Ruined Square. Przebiegamy ten wielki plac i wbiegamy na katedrę. Katedrę przebiegamy, biegnąc cały czas prosto. Um, przy, zaraz przed areną z Kitavą wracacie się do miasta, odbieracie wszystkie skill pointy i pierdoły, które mieliście odebrać. Robicie jakby ostatnie szlify. W rezistach, jeśli musicie, zmieniacie broń i wchodzicie um, na arenę Kitawy. Pokonujecie Kitawę, rozmawiacie z Lili i ona was, co jest, zabiera do szóstego aktu. Także szósty akt będzie za niedługo nagrywany. Dzięki wszystkim za uwagę. Lotus z tej strony. I słyszymy się następnym razem.